Ratusz Staromiejski, Wielka Zbrojownia, ulica Kowalska, Muzeum Bursztynu, Brama Złota i Dworzec Główny PKP. Tu są drogowskazy, a tam za tymi drzewami stoi pomnik Jana III Sobieskiego. No może podejdę bliżej, żeby go pokazać. Jesteśmy na skrzyżowaniu na rondzie. Tam nam króluje Jan III Sobieski. Proszę bardzo. O, jest nasz pomnik Jana III Sobieskiego. Tu byłem 3 maja. Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Tak to wygląda. Na koniu nasz hetman, wielki koronny Jan III Sobieski i król. I król. To piękny skwerek. No i teraz chciałem pokazać, tutaj jest taki fragment miasta, no gdzie tu poświęcony ruchowi Młodej Polski, można powiedzieć. Otóż co tu napisano na tym czarnym kamieniu? Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Herberta to jest motto. A tutaj mamy też tablicę poświęconą Dariuszowi Kobzdejowi, gdańskiemu lekarzowi medycyny, działaczowi opozycji demokratycznej w latach 76-89. W życiu zawodowym ofiarny lekarz, całkowicie oddany pacjentom. Działał w Ruchu Młodej Polski i współtwórca Solidarnego Zrywu Społeczeństwa w 1880 roku. No i 80, 81 przewodniczący Komitetu Obrony Więzionych za przekonania przy NSZZ Solidarność. No tak mogę powiedzieć, że no też byłem działaczem w 80 roku i członkiem Komitetu Strajkowego na Stoczni Gdańskiej, ale jakoś nie udało mi się spotkać, może i spotkałem tylko z panem doktorem Kobzdejem. No jest tutaj, jesteśmy taki, mamy właśnie w Gdańsku miejsce pamięci poświęcone tutaj. Idziemy dalej. Tu mamy piękne kwiatki, skwerki. Tutaj zrobiono taką kratę. No i fontanna, proszę Państwa, jest. Obok można sobie usiąść. I cztery, jak widać, cztery konie No tutaj są cztery konie, a tu z głów lwów cieknie fontanny woda. To jest Towarzystwo Niemiecko-Polskie w 1959 roku ufundowało tą fontannę, jak widać. Idziemy dalej. Ładne kwiatki tu są. Następny skwerek. Można sobie usiąść. Kwiatki są posadzone, latarnie. No idziemy dalej do baszty. Drzewa też duże. Tutaj mamy rzeźbę. Lwa oczywiście. Lew. No tutaj znowu kwiat.